To my, duet redakcyjny portalu Strajk. Ja nazywam się Bojan Stanisławski, wraz ze mną jest redaktor naczelny tego medium, Maciej Wiśniowski. Dzień dobry.
Kłaniam się.
Dziś chcielibyśmy podeliberować trochę na temat, no, chciałoby się powiedzieć polityki zagranicznej, ale właściwie ekscesu takiego PR-owego, a może anty-PR-owego, którego dopuścił się luminarz polskiej polityki zagranicznej i również można powiedzieć taki, chciałem go określić skandalistą, ale no, to nie wiem, czy to nie za duże słowo, po prostu przypadkowy, to jest koleś, który robi przypadkowe wygłupy. Nie wiem, czy to jest skandalista, to jest <laughs> nieprzytomny jakiś facet, no. I chodzi tu oczywiście o Radosława Sikorskiego. No, odczekaliśmy kilka dni, żeby tutaj ten szum medialny, który został zainicjowany przez jego niedawną wypowiedź, opadł. Ja może dla porządku tutaj przytoczę właśnie tę wypowiedź, żeby była jasność, o czym mówimy. Rząd PiS myślał o rozbiorze Ukrainy? To jest pytanie. Pytanie, które jest częścią odpowiedzi, bo ono zostało też postawione w programie Gość Radia Z. Czy rząd PiS myślał o rozbiorze Ukrainy? No i on powtarza to pytanie i dopowiada. Myślę, że miał moment zawahania w pierwszych 10 dniach wojny, gdy wszyscy nie wiedzieliśmy, jak ona pójdzie, że może Ukraina upadnie, gdyby nie bohaterstwo Zełenskiego i pomoc Zachodu, to różnie by to mogło być. No i nasuwa się tutaj oczywiście kilka pytań i kilka wniosków właściwie od razu się również nasuwa, ale no, postarajmy się być dla Sikorskiego łaskawi. Co macie, jakie są twoje pierwsze wrażenia? Jakie były twoje pierwsze wrażenia, gdy zetknąłeś się z tą wypowiedzią i jaki jest odbiór tej reakcji, którą ta wypowiedź wywołała?
Wiesz co, ja bym chciał być bardzo łaskawy i w gruncie rzeczy w tego typu wypadkach ja w ogóle, jakby to powiedzieć, patrzę na sprawy nieco inaczej, w tym sensie, że wtedy, kiedy jakiś polityk, niezależnie zresztą od jego rangi, w jakimś tam wywiadzie gdzieś dziennikarskim chlapnie coś, to ja tak staram się nie podłączać do tych emocji, które tego typu wypowiedzi wywołują. Choć oczywiście zdaję sobie sprawę, że jak ktoś nie myśli, kiedy mówi, to po pierwsze musi stawić czoła reakcjom środowiska międzynarodowego, które odczytuje to po swojemu, zgodnie ze swoimi oczywiście interesami, robi to jak chce. A po drugie też, jakby to powiedzieć, powinien taki polityk zastanowić się, czy jego forma ekspresji no, nie powinna zostać zweryfikowana.
Znaczy, innymi słowy, należy myśleć, zanim się coś powie.
Sikorskiego,
No to jest taka...
zanim się coś powie, Sikorski, to przecież nie jest jego pierwsza wypowiedź, która wywołuje burzę. Przypomnij sobie, że jego opinię wyrażoną głośno, że podpisanie porozumienia o budowie Nord Stream 2 to jest pakt Ribbentrop-Mołotow.
Ale ja to nawet pokażę tu, jeśli pozwolisz, no to żeby nie było wątpliwości, że coś zmyślamy.
O, bardzo proszę. I to jeszcze, tak.
To ze strony TVP, także tu...
Dzielny ten polityk, rozumiesz, oczywiście zaatakował lewicę, rozumiesz, i PiS jednocześnie.
Nie, i PiS i Lewicę, tak. Pakt Ribbentrop-Mołotow w polskiej polityce.
PiS i lewicę. Tak, bo tak, oczywiście, bo jak wiadomo, Platforma Obywatelska urodziła się wczoraj i w ogóle jest niewinna jak dziecię.
No.
Drugi tekst, który rzucił, to był.
Ale to jeszcze chcę powiedzieć, że to dotyczyło nie tylko Nord Streamu i tego rodzaju rzeczy. On to również powtórzył w kontekście tego głosowania, <clears throat> które Lewica przeprowadziła wspólnie z Prawem i Sprawiedliwością, czy to było w ubiegłym roku, to bodaj było, ja nawet zerknę tutaj, żeby pomylić.
Tak jest, tak jest.
Tak, to było w kwietniu 2021 roku.
Tak, masz rację.
On w ten sposób komentował również postawę Lewicy, która postanowiła zagłosować wspólnie z stronnictwem rządowym za przyjęciem Krajowego Planu Odbudowy. Ja muszę powiedzieć, że do dzisiaj mam jakieś swoje takie wątpliwości co do tego, czy to głosowanie w taki sposób, w takiej formule, w tym momencie było rzeczywiście dobrym rozwiązaniem politycznym. Uważam też, że te jakieś takie opowieści, że tu za świętą Unię Europejską to koniecznie tu trzeba zawsze podnosić ręce, nawet z diabłem, prawda, po ten czerwony niebieski sztandar, ale wyrażanie się o tym, że to jest pakt Ribbentrop-Mołotow, no uważam za, powiedziałem, że będę grubą przesadę.
No mało tak, no, znaczy mało mądry, ja bym to nawet tak nazwał. Problem jest taki, że Sikorski w tej chwili jest po pierwsze europosłem, raz. Po drugie, mimo wszystko, byłym ministrem obrony i byłym ministrem spraw zagranicznych. Te dwie funkcje, które pełnił w różnych zresztą rządach, dodają mu niezasłużonej powagi jego wypowiedziom. To jest ten wypadek, kiedy właśnie polityk powinien bardzo myśleć przed wyartykułowaniem swoich produktów mózgu i on zdaje się tego nie robi. Czemu nie robi? A to już jest zupełnie inna sprawa, ponieważ mamy do czynienia w tej chwili w reakcji na tą ostatnią wypowiedź milion tysięcy, nie wiem czy zauważyłeś, teorii spiskowych. A ja myślę, że to jest moje zdanie. Ja myślę, że to nie są teorie spiskowe, tylko jego, jakby to powiedzieć, osobowość Rozbudowana miłość własna prowokuje go do wypowiedzi, które wywołują właśnie taki efekt, jaki wywołała ta ostatnia Ukrainie. Sikorski jest zdania, zdaje się, w swoim głębokim mniemaniu, że on, jak on coś powie, to cały świat słucha i powinien tego słuchać z otwartymi ustami. Mówiąc krótko, to są rzeczy, które w jego mózgu się lęgną, lęgną, lęgną i on je musi wyrzucić, rozumiesz? To jest, przepraszam za niezbyt eleganckie sformułowanie, ale to jest tak jak z gazami na eleganckim przyjęciu. Tylko człowiek dobrze wychowany, bo przecież organizm daje mu znaki, że no, zbliża się krytyczna chwila, to albo idzie w stronę okna, albo wychodzi do szatni, że zapomniał zapalniczki, albo odchodzi, a ten nie, ten trzymając się tej analogii, wali, rozumiesz, na cały głos i jeszcze się śmieje perliście, <laughs> he, każdy kaszle jak umie na przykład, albo coś takiego robi. To jest ten typ według mnie osobowości, rozumiesz, i w polityce to jest straszna sprawa. Straszna sprawa. Jeszcze w polityce niestety na wysokim poziomie i w takiej sytuacji, w jakiej obecnie się znajduje Europa.
Nie, zgadzam się oczywiście z tobą, że jeśli miałbym doszukiwać, znaczy jeżeli miałbym w ogóle próbować jakoś wyjaśnić, skąd się ta wypowiedź wzięła, nikt nie jest tym zainteresowany, nawiasem mówiąc. Wszyscy są zainteresowani wyłącznie tym, żeby sprawdzać. To jest też fascynujące i moim zdaniem jest tym coś takiego, co też jednak świadczy o upadku intelektualnym polskiej opinii publicznej, bo nikt się nie zastanowił, dlaczego to sformułowanie w ogóle zaistniało i czy ono ma jakiekolwiek odzwierciedlenie w rzeczywistości.
Tak jest.
Wszyscy badają tylko potencjalną, mniemaną kompatybilność jakiejś tezy zawartej w nim z tą czy inną jakąś tam strukturą czy architekturą propagandową. No i można się ścigać, wiesz, tam przykładać te schematy, każdy ma przecież inny, bo to można dzisiaj wszystko nazwać rosyjską propagandą i no można się w to bawić w nieskończoność, tylko że w ostatecznym rozrachunku to niczego nie daje. I teraz tak, pierwsze pytanie, które jawi się człowiekowi przytomnemu, który chce coś tutaj zrozumieć, co właściwie zaszło, jest takie, ale zaraz, dlaczego on to właściwie powiedział i co on powiedział? No powiedział, że według niego Prawo i Sprawiedliwość miało takie wahanie, czy nie użyć polskiej armii, no przynajmniej ja tak rozumiem tę wypowiedź, czy nie użyć polskiej armii do tego, żeby wprowadzić jakiś duży kontyngent wojskowy na terytorium, jakieś terytorium bliżej niezidentyfikowane właściwie, terytorium zachodniej Ukrainy, po to, żeby ją rozebrać. Wspólnie, jak rozumiem, z Rosją. No i teraz ja po prostu chciałbym, żeby ktoś przedstawił, bo skoro ten właśnie osoba, która cieszy się niezasłużoną jakąś rewerencją, wypowiada tego rodzaju twierdzenia, no to chciałbym, żeby przedstawił ktoś cień dowodów chociaż na to, albo cień dowodów na to, że to jest możliwe w ogóle.
Uwaga, ja ci powiem, pierwszy dowód. Pierwszym dowodem na to jest, nie wiem, czy ją pamiętasz, koncepcja Jarosława Kaczyńskiego o wprowadzeniu kontyngentu pokojowego NATO z prawem do samoobrony, czyli do strzelania wojsk rosyjskich.
Tak. Ale to było po 10 dniach, to było po 10 dniach już, więc to się nie kwalifikuje tutaj, jeżeli chodzi o ten, bo on powiedział wyraźnie, że chodzi o pierwszy tydzień.
To może być dowód.
Czyli wojna wybuchła i nie rozumiem teraz, skąd się to wahanie nawet wzięło, bo widzisz, to się wszystko, gdy przyjrzeć się temu bliżej, to się nic nie trzyma kupy, Maciej. I to jest zasadniczy problem z tą wypowiedzią. Ergo, były minister spraw zagranicznych, były minister obrony, człowiek bardzo mocno osadzony w tej neokonserwatywnej klice amerykańskiej poprzez swoją żonę Annę Applebaum, po prostu powiedział, wygłupił się po raz kolejny, jak to ma w zwyczaju, i prawdopodobnie pomyślał, że błyśnie jakąś tutaj wyjątkową frazą. I dlatego to powiedział. I nic tutaj się nie trzyma, jakby nie ma żadnej myśli, która by to spajała. Po pierwsze, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość miało wahanie w ciągu pierwszego tygodnia czy pierwszych 10 dni wojny, to dosyć dziwne, że miało to wahanie wtedy, dlatego, że z mediów, również polskich, wiemy dobrze, że amerykański wywiad i amerykańscy politycy uprzedzali rząd Prawa i Sprawiedliwości na kilka tygodni przed 24 lutego minionego roku, że ta wojna na pewno wybuchnie. No a byłoby dziwne, gdybym teraz zakładał, że oni nie wierzyli amerykańskim politykom albo amerykańskiemu wywiadowi.
No nie, nie.
No.
Nie wchodzi w rachubę.
Oni wierzą we wszystko, oni gdyby powiedzieli, że 2 plus 2 jest 5, to oni by na pewno tutaj, wiesz, zaczęli poprawiać podręczniki do matematyki.
Oczywiście, tak.
Wiedzieli o tym, w związku z czym albo mieli to przygotowane wcześniej, albo mieli to obliczone i albo to była rzeczywiście jakaś strategia, którą oni ewentualnie chcieli wdrożyć. Jeżeli tak, to proszę pokazać jakiś punkt odniesienia, nie wiem, papier, dokument, coś, co wyciekło do mediów, gdzie jest ta strategia, jakie wojsko miało tam wejść, kiedy, w jaki sposób i czy polskie wojsko w ogóle było na to przygotowane. Ponieważ ja stawiam tezę, że polskie wojsko nie wyjdzie z żadnych okopów, nie wyjdzie z żadnych nawet koszar, bo jeszcze nie wyszło z biur. Dlatego, że przypominam ci, Maciej, że Prawo i Sprawiedliwość dokonało tutaj kolejnej reformy niedawno, między innymi chodzi o reformę właśnie wojska i struktur, które przyjmują do wojska nowych rekrutów. W związku z czym zniknęły jakiś czas temu wojskowe komendy uzupełnień, zastąpiono jakąś inną strukturą, już w tej chwili nie pamiętam, jak dokładnie się te rzeczy nazywają, ale z doniesień publicznie wygłoszonych przez różnych prawicowych posłów wiadomo, że brakuje stempli, zszywaczy, papierów, komputerów, nikt się nie jest w stanie, więc mamy bałagan administracyjno-strukturalny w polskim wojsku i nie bardzo jestem w stanie sobie wyobrazić, w jaki sposób to wojsko można by teraz zmobilizować do tego, że Pamiętasz, jak rozmawialiśmy o mobilizacji, słynnej mobilizacji, która
Pamiętam oczywiście.
miała tutaj 200 tysięcy żołnierzy, <laughs> tego, co się stało? Co się stało? Nic się nie stało, dlatego że się nie da nawet takiej liczby obsłużyć. To jest największa, przynajmniej tak jest to zapisane, z dokumentów publicznych wiemy, że jest to największa masa ludzka, jaką Wojsko Polskie jest w stanie zmobilizować, przyjąć, obsłużyć i tak dalej. I jak na razie nie widać żadnych, kompletnie żadnych efektów tego podjętej wówczas decyzji. Więc wszystko to jest praktycznie niemożliwe. To znaczy nie bardzo sobie wyobrażam, że...
Ale tam są, w twojej wypowiedzi są dwa wątki. Pierwszy, z którym polemizować nie zamierzam, co do tego, że polska armia jest niezdolna w tej chwili, wbrew tromtrandracji propagandowej, jest niezdolna do, jakby to powiedzieć, efektywnych działań ofensywnych. Tutaj nie ma sporu. Natomiast kiedy ty mówisz, niech pokażą dokumenty, to ty namawiasz nie tylko rząd Prawa i Sprawiedliwości, ale również polskie elity polityczne do bardzo widowiskowego samobójstwa. W tej chwili pokazać w tej sytuacji międzynarodowej, jaką mamy, i w tej sytuacji relacji polsko-ukraińskich, pokazanie tego typu dokumentów, że myśmy byli gotowi do uczestniczenia w rozbiorze Ukrainy, niezależnie od tego, jak to nazwiemy, obroną zachodnich terytoriów tego braterskiego kraju, no wszystko jedno, nie ma znaczenia. Praktycznie przecież wiadomo, o co chodzi, byłoby to wejście, jakaś forma aneksji. Pokazanie tego typu dokumentów, no jakby to powiedzieć, kończy relacje polsko-ukraińskie na tym poziomie, które są znakomite, przynajmniej na poziomie werbalnym i na tym poziomie politycznym, bo jak wiesz doskonale, a ja to też wiem, nic nie jest tak płynne i tak zmienne, jak wzajemne relacje dwóch państw, które łączy wspólna, nie zawsze najłatwiejsza historia.
Zgoda, no ja nie chodziło mi o to, żeby pokazać dokument, w którym jest napisane, w razie czego wejdziemy i rozbierzemy Ukrainę, tylko dokumenty, które poświadczają to, że polska armia jest zdolna do tego rodzaju działań. To znaczy, żeby pokazać, że w ramach naszej doktryny obronnej przewidujemy różne scenariusze i w ramach tych scenariuszy polska armia musi móc się wyprawić na południe, wschód, zachód, wszystko jedno dokąd i jakoś tam zadziałać. No, uważam, że wygłaszanie tego rodzaju stwierdzeń jest po prostu kompletnie nieodpowiedzialne i jeżeli już się to robi, no to musi być jakiś punkt odniesienia. A czy będzie to, <laughs> czy będzie to punkt odniesienia, który jest jakoś groźny dla, wiesz, dla polskich elit i tak dalej, no to szczerze mówiąc to jest trochę nie mój problem.
Mhm.
To znaczy macie te elity, takie się ukształtowały, jakie się ukształtowały. Macie takich luminarzy właśnie między innymi jak Radosław Sikorski, który chodzi i opowiada różne, właśnie przedstawia opowieści dziwnej treści. Robi to bez żadnego zażenowania. Wydaje mi się, że robi to również bez zastanowienia. Jest w tym jakiś element na pewno narcystyczny. Być może są jeszcze jakieś inne tutaj kwestie. No, Nie wiem, nie chcę spekulować, jeżeli chodzi o konstrukcję psychiczną Radosława Sikorskiego, zresztą nie jestem chyba na to w ogóle tak gotowy, nie <laughs> mam takiej wyporności, wiesz, emocjonalnej, żeby się tym teraz zajmować i jeszcze publicznie to robić, ale no, wyraźnie widać na pierwszy rzut oka, taki ostrożniejszy, że to jest wypowiedź, która po prostu została, wiesz, jakaś teza, która została skonstruowana na prędce po to, żeby zrobić tutaj, odcisnąć kolejne piętno, wiesz, w tym dyskursie publicznym i pokazać, że Radosław Sikorski to właśnie może wszystko zawsze. Tak samo jak było nawiasem mówiąc tym tweetem, nie wiem, czy pamiętasz, Thank you USA. No po prostu nie pomyślał.
Tak.
Nie pomyślał i on uważa, że jemu wolno więcej. Oczywiście ja rozumiem, że on tak uważa, dlatego że jego żona jest, tak jak powiedziałem, częścią tego mrocznego konsorcjum podpalaczy świata. I <laughs> wiesz, no, gdy się jest osadzonym w takim high society, no to nic dziwnego, że woda sodowa po jakimś czasie uderza do głowy. A poza tym on tutaj się też sam obsadził w różnych rolach. Po pierwsze właśnie chce tutaj demonstracyjnie udowadniać, że on jest gotów na wszystko. Nie wiem, czy sobie przypominasz sobie być może, jak on mówił o tym, że broń atomową trzeba dać Ukrainie, nie wiem, czy...
Tak.
Tak, no to jakieś, i wiesz, i to wtedy wyśmiali go nawet pewnie koledzy jego żony, no to musiał być dla niego bardzo trudny moment.
Wiesz,
Albo wiesz, no być może nawet musiała go żona jakoś obsztorcować, tam wałkiem mu grozić w domu albo coś takiego, to też tego nie wykluczam. Ale dobra, no powiedział to, co powiedział i było to rzeczywiście nieprzemyślane i straszne, ale teraz pozastanawiajmy się jeszcze nad inną rzeczą, mianowicie jaka powinna, bo tak, to ta reakcja była oczywiście histeryczna i to już no, nie będziemy tego opisywali, ale jaka powinna być reakcja? Bo według mojej oceny to reakcja w państwie poważnym, gdy jest jakiś polityk opozycyjny, ważny, nieważny, umocowany czy nieumocowany, wszystko jedno, no to tam oczywiście niech krzyczą w mediach tu, że tam ruska onuca albo coś takiego, no tam wiesz, no nie chcę krzyczeć, ale w tym państwie chyba są jakieś służby. No tak sobie wyobrażam. Jeżeli jakiś ważny polityk swoimi wypowiedziami podważa do jakieś takie fundamentalne paradygmaty polityki, która jest prowadzona, nieważne w tej chwili, czy ja się z tą polityką zgadzam, no to chyba należałoby wysłać do tego Sikorskiego, jak on wyrzuca śmieci rano, idzie w klapkach, dresie i wiesz, i bez skarpetek, wyrzuca śmieci przed blokiem, domem, czy gdzie tam jest, żeby przypadkiem
no, dworkiem, przed dworkiem. On zdaje się nie wyrzuca, od tego ma służbę.
no dworek, no dobra, okej, no ale powiedzmy, gdy idzie do samochodu albo nie wiem, wysiada z jachtu, no nie wiem, coś, wszystko jedno, no skacze na paralotni i tak dalej, to zupełnie przypadkiem powinno się tam znaleźć dwóch kolesi, których on nie zna, ale którzy będą bardzo zainteresowani tymi jego wypowiedziami i powiedzą, my strasznie nam się podoba, obywatelu Sikorski, że tutaj tak aktywnie zajmujecie stanowisko w tych publicznych, ważnych sprawach, ale czy moglibyście trochę uważać, dlatego że jeżeli nie będziecie uważali, to może wam się nagle zdarzyć jakiś bardzo ciężki przypadek.
Od tego ma służbę. Idzie z psem na spacer. Komentujecie, tak.
Chcielibyśmy, żeby tak nie było, bo są przecież, bo to jest no naprawdę, jesteście ważnym, cenionym politykiem i tak dalej.
Jesteście bardzo, bardzo cenną osobą, tak.
No, trzeba dbać o zdrowie trochę, bo strasznie się emocjonujecie, jeszcze wam coś się, kurczę, przydarzy tutaj jakieś nieprzyjemności takie zdrowotne, które mogą zaważyć, może pan doznać jakiegoś poważnego uszczerbku na życiu lub zdrowiu. I ja myślę, że Sikorski by to szybko zrozumiał, wiele szybciej by to zrozumiał niż te wszystkie chlastania.
No, on ma dobrą On ma dobrą szkołę do rozumienia tego typu aluzji.
No więc właśnie.
Tak.
I to byłaby klasyczna sytuacja z kategorii ja wiem, a pan rozumie. I on by to, wiesz, i to by zostało, bo moim zdaniem zostałoby to i to byłoby z korzyścią dla wszystkich, nawiasem mówiąc. Znaczy dla nas też, bo nie bylibyśmy narażeni na takie ekscesy.
Znaczy wiesz, oczywiście, ja chciałem dodać taki własny nie tyle komentarz, ile taki, jakby to powiedzieć, rzucić pewne tło, bo my, mówiąc w tej chwili o tym, jak mówimy, wydawałoby się, że chodzimy po cienkim lodzie, ponieważ trącamy prawo do wolnej wypowiedzi każdego obywatela. W tym jednak wypadku, tak jak słusznie zauważyłeś, ta sytuacja nie ma miejsca, znaczy to prawo nie ma zastosowania ze względu właśnie na rolę Sikorskiego i tak, na pozycję i na, jakby to powiedzieć, traktowanie przez określone społeczności międzynarodowe, w tym również, jego wypowiedzi w sposób absolutnie poważny.
Na pozycję tego faceta, tak.
To, co się działo rzeczywiście w rosyjskiej propagandzie przez ostatnie 48 godzin wokół tej wypowiedzi, czy tak więcej już teraz, to jest, no jak nie da się ukryć, że to czekali na taką wypowiedź.
Nie no, Maciej, ale no już więcej nawet. Maciej, ale to nie tylko o to chodzi, bo mi to, że ktoś sobie wyciera, wiesz, jakąś część ciała wypowiedzią Sikorskiego czy kogokolwiek innego, to dla mnie osobiście to może być co najwyżej problem estetyczny.
Czekali na taką.
Jeżeli ktoś na przykład nie lubi rosyjskiej propagandy, no to wtedy może sobie powiedzieć ojej, ojej i tutaj nagle jakiś, wiesz, polski polityk wpisał się w jakiś schemat, który mi się nie podoba i to mnie jakoś tam, wiesz, irytuje.
Tak. Mhm.
No spoko, dobra, okej, przyjmuję to do wiadomości, ale to nie o to chodzi. Tu nie, wolność wypowiedzi to wszystko tak, ale przecież ten koleś, mówiąc takie rzeczy, on faktycznie zagraża albo stwarza zagrożenie dla, wiesz, no, bezpieczeństwa narodowego kraju, no rozumiesz?
Mhm. Tak, tak, oczywiście.
To o to chodzi. I ja, no ja jestem naprawdę, no, wielkim fanem wolności wypowiedzi, wielkim fanem wolności słowa, ale to nie znaczy, że można przyjść i wiesz, i z pozycji ministra, byłego ministra, czy jakiejś ważnej osoby, która właśnie w tym międzynarodowym high society, wiesz, funkcjonuje, przyjść i sobie powiedzieć, że no polski rząd to, wiecie, miał taki pomysł, wszystko jedno, czy tam uczynił jakieś zastrzeżenie, czy nie, bo on tu się broni, że tam zastrzegał, że jemu się wydaje, że coś tam, wszystko jedno.
Oczywiście. Absolutna zgoda.
Wszystko, zostało to zinterpretowane tak, jak zostało to zinterpretowane i wiadomo było, że gdyby pomyślał, to tak będzie zinterpretowane i nie powinien był tego mówić.
Że tak będzie zinterpretowane, tak.
I wiadomo, że ma to przełożenie na sposób, w jaki widzą Polskę różne inne rządy, w jaki sposób one będą traktowały teraz. Również ukraiński rząd, który przecież tutaj jest teraz <clears throat> jest traktowany jako takie wyjątkowe zjawisko, na które trzeba chuchać, dmuchać i tak dalej. Więc jakby spowodował wstrząs polityczny na międzynarodową skalę, wypowiadając takie głupawe kwestie. I tu, no wiesz, no możemy do jutra rozprawiać, czy wolno na przykład, wiesz, wypowiedzieć stwierdzenie X czy Y, które tam, wiesz, łamie prawo albo cię nawołuje do jakichś czynności, które są niezgodne z prawem. I tu wiesz, tu Możemy filozoficznie, prawnie i pod każdym innym względem tu to rozważać, ale jeżeli ktoś właśnie mający tego rodzaju pozycję, no, wypowiada kwestie, które no, zagrażają jakąś gigantyczną transgresją po prostu i nie ma dowodów na to, nie ma cienia w ogóle, wiesz, jakiegoś punktu referencyjnego, że proszę bardzo, ja to mówię dlatego, że to i to, że zetknąłem się z tym gdzieś w jakichś okolicznościach. Nie ma tego. No. Żadna wolność wypowiedzi mnie tu nie przekonuje w tym kontekście.
Tak jest. Nie, ja nie zamierzałem nawet z tobą w tej mierze polemizować, tylko chciałem jak gdyby uprzedzić pewne uwagi naszych komentujących, których mamy coraz więcej.
Mhm.
Właśnie na ten punkt, że jednak tutaj mają zastosowanie te sprawy, o których przed sekundą właśnie powiedziałem.
Mhm.
Więc tutaj nie ma co.
No dobra, i teraz na sam koniec ja tylko chcę powiedzieć jeszcze coś takiego, że Sikorski to, co powiedział, to powiedział i jest to oczywiście symptomatyczne. Ja uważam, że to jest nieprawda. Nie ma dowodów na to, że to jest prawda, w związku z czym ja uważam, że to jest nieprawda. Uważam, że polska armia nie byłaby w stanie tego rodzaju przedsięwzięcia zrealizować. Uważam, że nie byłoby na to zgody ze strony najważniejszego sojusznika, jak to się mówi, czyli Stanów Zjednoczonych. Wątpię bardzo, żeby... Wyobrażam sobie taką ewentualność, że Stany Zjednoczone mogłyby w jakimś momencie już takim, kiedy no nie będą wiedziały kompletnie co robić, spuścić ze smyczy Kaczyńskiego, a dobra, niech tam idzie, zobaczymy, co z tego wyniknie, już tak w takiej jakiś desperackim odruchu. Myślę, że to mogłoby być możliwe, ale w ogóle też nie bardzo sobie wyobrażam, no kto będzie, kto to zrobi, no kto to zaplanuje, jacy strategzy się, wiesz, tutaj tym zajmą i w jaki sposób by to miało przebiegać. No po prostu nie jestem w stanie sobie jakoś tego, wiesz, tym swoim aparatem poznawczym objąć. Uważam, jeszcze raz podkreślam, że to było chlapnięcie służące temu, żeby Radosław Sikorski mógł się ponapawać własną odwagą, wiesz, cywilną i tutaj odwagą własnego stanowiska politycznego i nic więcej. Natomiast rozmawiałem bodaj 3 dni w weekend miniony. Dzisiaj do protokołu podyktuję, że mamy 25 stycznia, no to to było 4 dni temu, 5. Zrobiłem wywiad ze Scottem Ritterem, no, Amerykaninem, analitykiem wojskowym, którego stanowisko w sprawie tej wojny na Ukrainie jest no, zgoła odmienne od tego, co prezentują media głównego nurtu i te wszystkie establishmenty kolektywnego Zachodu. I on w tym wywiadzie powiedział, że cokolwiek by się miało stać z zachodnią Ukrainą, cokolwiek tu Rosjanie postanowią, to że no na pewno logiczne i jakoś sensowne i spójne też intelektualnie, politycznie, pod każdym innym względem byłoby dopuszczenie do jakiegoś samostanowienia, bo Rosjanie się cały czas na to powołują, ale ważne, żeby zacząć to robić szybko, zanim Polsce lub Rumunii przyjdzie coś głupiego do głowy. I wiesz, i w tym kontekście sobie myślę, że tak, jeszcze 2, 3 takie wypowiedzi, takie palnięcia, nie wiadomo skąd, i wytworzy się pewna dynamika, której potem będzie trzeba się podporządkować.
Tak.
Wiesz, bo Tak dużo będzie reakcji, tak dużo się uruchomi różnych, wiesz, emocyjek, tak duże nadzieje zostaną wzbudzone, takie komentarze się mogą pojawić w mediach, że nagle skoro się powiedziało A i powiedziało się to tyle razy w różnych formach, to może się okazać, że trzeba będzie powiedzieć B. No ja mam nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie, bo to dopiero może być początkiem końca polskiej państwowości, takiej jaką znamy przynajmniej na razie.
Tak, dokładnie. Znaczy tutaj ja myślę, że jest tak, jeśli nawet tak jest, że osobowość Kaczyńskiego, Sikorskiego zmusza go do formułowania tego typu zdań, to o czym już wielokrotnie mówiliśmy, powinien sobie zdawać sprawę z konsekwencji. Już, koniec.
No tak, no tak, no tak, to prawda. Okej, no to cóż, tym dosyć banalnym, no ale jednak jak widać cały czas nie dość powtarzania nawet banałów, jeżeli chodzi o polską klasę polityczną. No tak, to słowa, różne słowa wypowiedziane w poczytnych mediach, czy słuchalnych w tym wypadku, bo to było Radio Z, będąc osobą jakoś umocowaną w establishmencie, no tak, ma to swoje konsekwencje. No i trzeba się z tymi konsekwencjami liczyć i no, z tym przesłaniem pozostawiamy pana <laughs> Sikorskiego, chociaż nie wątpię, żeby słuchał akurat naszych tutaj komentarzy. <coughs> Wszystkich naszych widzów i widzki uprzejmie prosimy o użycie wszystkich przycisków, które są niezbędne do tego, żeby prawidłowo śledzić tutaj nasze produkcje. Przycisk subskrypcji, dzwoneczek, jakieś tam kciuki w górę i tak dalej. Przypominam również osobom, które są szczególnie ukontentowane naszymi komentarzami, do skorzystania z linków do naszych kont w portalach Patronite oraz w portalu Buy Me a Coffee. I jeśli dobrze pamiętam, Maciej, popraw mnie, jeśli się mylę, to niedługo ma też ruszyć podobne konto na portalu, a tak, na portalu PayPal.
PayPal. PayPal. Na PayPal.
Otóż to.
Tak jest, przygotowujemy.
Także bardzo
Bardzo dziękujemy wszystkim tym, którzy już to zrobili, a jest ich zaskakująco, zaskakująco wielu i tak mówię, na ile się potrafimy wzruszać, na tyle się wzruszamy i dziękujemy bardzo.
dziękujemy, wszystkiego dobrego, do zobaczenia w następnym odcinku.
Do widzenia.